Witam Was, moi kochani, witam bliźnięta na czytaniu tygodniowym od dziesiątego do szesnastego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Zobaczmy, jakie energie idą do bliźniąt w tygodniu od dziesiątego do szesnastego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Co dobrego idzie do bliźniąt? Co tu się będzie działo w tym tygodniu? Coś tam już wypadło. Zaraz zobaczymy, co nam wypadło. Dwójka pucharów. Proszę bardzo. Chciała się pokazać. No i się pokazała. Co dobrego? Co idzie, jakie energie do bliźniąt od dziesiątego do szesnastego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku? Jakie energie dla bliźniąt? Kapłanka, szóstka pucharów, królowa pentakli i dwójka mieczy. Z przełożenia czwórka pentakli. No moi kochani, jakiś taki emocjonalny ten tydzień mi się rysuje dla Was. Hmm. No niedługo zaczyna się okres Waszych urodzin, więc może tutaj niektórzy będą wchodzić w jakieś nostalgiczne rzeczy. Widzę to w ten sposób. Karty mówią, abyście przestali e, po prostu żyć takimi emocjami skrytymi, abyście w tym tygodniu zostawili, tym bardziej, że mamy nów księżyca jedenastego maja, abyście zostawili takie myślenie zawoalowane, takie, takie gdzieś skryte, byście byli bardziej otwarci w tym tygodniu, byście zobaczyli, co wam nie służy, byście byli bliżej siebie, bliżej radości, bliżej spełniania swoich marzeń, zachcianek, bo widzę, że tutaj karty, mm, szóstka pucharów mówi o takiej energii, gdzie My wracamy myślami do wspomnień. Tutaj bardzo ładnie ta karta w tej talii oddaje tę szóstkę pucharów, bo żyjemy takimi, a kiedyś to było fajnie, a na tym zdjęciu to ojej, a tutaj jaki byłem szczęśliwy, a tutaj jak, o, jak mi tu było słodko, a tu jaki ja byłem, a tam. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego, dlaczego tak, skąd takie myśli? No stąd, że wyście wcześniej bardzo mocno główkowali. Bardzo mocno grzebaliście tam gdzieś w swojej intuicji, w swojej podświadomości, jakieś przemyślenia, jakieś, jakieś takie nostalgiczne rzeczy, jakieś takie yy, myślenie, jak to nazwać, takie trochę bym powiedziała nawet taplanie się w, w swoich emocjach, w swoich odczuciach, w swoich takich wewnętrznych, podświadomych gdzieś e, działaniach, od, odczuciach, odruchach. E, to doprowadziło, że wy właśnie jakby nie stąpacie twardo po ziemi tu i teraz. Że tak jakbyście troszeczkę się za, zagubili w tym myśleniu, że, że główkowaniu, jakbyście po, mieli potrzebę w tym tygodniu uziemienia. Tak to widzę, bo karty mówią, że wy gdzieś odpłynęliście w swoim y, potoku myśli. Gdzieś żeście tak się zapędzili, tak... Y, no właśnie, nawet do tego stopnia, że, że ta rzeczywistość, która was w tej chwili otacza, nie jest dla was atrakcyjna, nie jest dla was ciekawa, no bo, no bo wy tak, tak grzebaliście, tak poszukiwaliście, tak, tak żeście sobie tam jątrzyli w tym, w tym umyśle, po prostu w tej swojej podświadomości, a skąd to, a dlaczego tak, a po co, a na co, a inni mają inaczej, a, a skąd się to bierze. Karty mówią, zostawcie to, bo popadniecie w taką energię właśnie, a w ubiegłym roku to ja byłem na wakacjach o tej porze, a teraz to nie mogę, bo, no bo jest pandemia. Yy, nie wiem, w, w, dwa lata temu to fajnie się bawiłem, byłem na koncercie albo spotkałem się z przyjaciółmi, a teraz siedzę w czterech ścianach. Koniec. Koniec z takim myśleniem. Karty na przyszły tydzień mówią, Królowa Pentakli to osoba, która ma, świetnie intuicyjnie zarządza tym, co ma, dobrze się z tym czuje, wie, gdzie wszystko ma się znajdować.
Na, wszystko jest na swoim miejscu. Wy macie wszystko. Wam nic nie brakuje. Wy nie musicie sięgać do, do przeszłości, żeby się dobrze poczuć. Wy tu i teraz macie wszystko. Macie zdrowie, macie pieniądze, małe czy duże, wystarczające. Macie pracę, macie dach nad głową. Naprawdę żadnej katastrofy nie ma. Macie może relacje fajne, yy, albo niefajne. Yy, może czas na to, żeby, żeby po prostu otoczyć się ludźmi i, i rzeczami, yy, które wam służą. Po prostu. Ta cesarzowa, on, ta yy, cesarzowa, no bo to taka mała cesarzowa królowa Pentakli, bo, bo ma wszystko. Na jej możliwości, na jej, yy, na jej stan, jej stan posiadania jest dla niej atrakcyjny, jest dla niej wystarczający, jest dla niej zadowalający. Ona się tu świetnie czuje. Jej tu nic nie brakuje. Nie musi wracać wspomnieniami, nie musi grzebać w swojej podświadomości, nie musi się zastanawiać. Ona ma wszystko, zobaczcie. Jest otoczona tym, co jest jej niezbędne w tej chwili. W tej chwili. Dlaczego? Bo dokonuje trafnych wyborów w zgodzie ze sobą, bo jest systematyczna, bo jest pracowita, bo osiąga cele, bo powoli, w zgodzie ze sobą realizuje swoje plany, swoje marzenia. Ona ma świadomość, że nie wszystko musi się zdarzyć już nagle, jakby piorun w drzewo strzelił. Po prostu wie, że wszystko wymaga czasu, pracy, nakładu, cierpliwości i ona to ma. I stąd przychodzi do, do niej pełnia szczęścia, zadowolenia, bo każdy osiągnięty cel buduje w nas poczucie bezpieczeństwa, poczucie sprawczości, siły, tak? Zrealizowałem jeden mały cel, drugi mały cel, trzeci mały cel, to trzy małe cele to już nie jest tak mało, nawet jeżeli one były małe. Yy... <laughs> Ostrzeżenie czy wskazówka na, na najbliższy tydzień to po prostu yy, taka rada, abyście nie wpadli w energię zastanawiania się nad podejmowaniem wyborów. To znaczy, żebyście za dużo nie główkowali, żebyście nie wracali do tego, co wam się kiedyś udało, a teraz to może nie wychodzi. No kiedyś był, to było kiedyś, teraz to jest teraz, tu i teraz. Dwójka mieczy mówi o braku możliwości znalezienia drogi, o braku możliwości podejmowania decyzji. Droga jest, decyzje jakby takie, takie stoicie jakby na rozdrożu. Ścieżki są, tylko wy jakoś nie możecie się zdecydować, w którą stronę iść. Nie widzicie rozwiązania albo nie możecie dokonać tego wyboru i tak będziecie stać i się zastanawiać i się zastanawiać, a okazje będą wam przechodzić koło nosa, a wy będziecie wracać do tego, że kiedyś to było super. Kiedyś to było słodko. Nie. Karta mówi, nie zastanawiaj się, czy ty pójdziesz w lewo, czy ty pójdziesz w prawo. Pójdziesz. Po prostu pójdziesz. Ta decyzja może być w lewo na przykład mniej korzystna, ta bardziej korzystna w prawo, ale zdecyduj się na jakąś opcję i po prostu rób, rób swoje, działaj. A doprowadzisz to wszystko do pełni szczęścia. Tyle, że tutaj z przełożenia macie czwórkę pentakli, więc w czwórce pentakli to jest taka energia, że jak coś upracowałem, jak coś osiągnąłem, to ja muszę tego pilnować, tego yy, jakoś mam, ale nie dam. Nie, kochani, nie wpadajcie w taką energię. Jeżeli pójdziecie którąkolwiek drogą, to dokładajcie sobie do tego skarbczyka swoich umiejętności, swoich doświadczeń, swoich profitów, ale zarządzajcie tym, puszczajcie to w obrót. Pamiętajcie, że mm, kiedy, kiedy przychodzą do nas nowe rzeczy, kiedy, kiedy ta energia krąży. Jeżeli doprowadzicie do stagnacji, to nic dalej nie osiągniecie, nie postąpicie kroku i być może znowu będziecie wracali wstecznie do, do, do tego myślenia takiego, że kiedyś to mi coś wychodziło, kiedyś to coś osiągnąłem. Nie, trzeba patrzeć w przyszłość, trzeba próbować nowych dróg, nie bać się podejmować decyzji. Rozwiązania zawsze są, bo karta Królowej Pentakli mówi, przyszły tydzień będziecie czuli spełnienie, zadowolenie z tego, co macie, czyli z podejmowania waszych decyzji. Pamiętajcie tylko, że Królowa Pentakli decyzję podejmuje intuicyjnie, w zgodzie ze sobą, Ona nie podejmuje ich ani ad hoc, ani bez przemyślenia. Ona się zastanawia, co ja na to i dopiero podejmuje decyzję. Ale je podejmuje. Nie stoi w miejscu. Nie stoi. Stanie w miejscu spowoduje, że będziecie czuć się nieszczęśliwi i będziecie wracać do chwil, w których czuliście się szczęśliwi, czyli do tych. Zobaczmy, co mistrzowie duchowi od dziesiątego do szesnastego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku mają dla bliźniąt. Jaką wskazówkę, jaką radę? Proszę Was karty. O jedną kartę dla bliźniąt. Zobaczmy. Otwórz serce na miłość. Proszę bardzo. Otwórz serce na miłość, tę dawaną i otrzymywaną, a dostaniesz wszystko, czego pragniesz. Odpowiedź na każdą twoją modlitwę. Twoje serce to brama wrażliwości, rozwikłanie wszelkich wątpliwości dotyczących życia uczuciowego, relacji międzyludzkich, zdrowia, celów życiowych. Im bardziej pozwalasz sobie na miłość, tym większej głębi i znaczenia nabiera twoje życie. Jezus i inni mistrzowie duchowi będą cię wspierać w twoich staraniach i zapewnią ci bezpieczeństwo, jeśli tylko otworzysz swoje serce na miłość. Wybacz tym, którzy ciebie zranili, bądź czuły dla siebie, pracuj nad swoją energią, aby otworzyć czakrę serca. No i co? I mówiłam, że tutaj cesarzowa, ona w zgodzie ze sobą podejmuje decyzję. Nie zapalczywie, nie, nie złośliwie, nie kalkuluje tego na chłodno, jak królowa mieczy, królowa pentakli, z dbałością o szczegóły, ze spokojem, z intuicją podejmuje wszelkie decyzje. Pamiętajcie, podejmujcie decyzje, choćby były mniej trafne, cieszcie się nimi, bo każda droga prowadzi nas do rozwoju. A stanie w miejscu nie przywodzi niczego dobrego do nas. Otwórzcie swoje serce na miłość w tym tygodniu i pamiętajcie, żeby podejmować wybory po prostu w zgodzie ze swoim wnętrzem, a wszystko będzie Wam dane. Dobrego tygodnia, bliźnięta.